Wszystko, co niematerialne i materialne, składa się z atomów. Nasza dłoń przemieszcza się przez powietrze, w oceanie atomów bezproblemowo. Natomiast jeśli skonfrontuje się z drugą dłonią albo będzie chciała skonfrontować się z innym obiektem, nie może przez niego przejść. Pytanie, po co nam jest to potrzebne i do czego jest nam to potrzebne? Odpowiedź leży w naturze elektronu, który ma pragnienie otrzymywania dla siebie i zapłaci absolutnie każdą cenę, żeby otrzymać to, na czym mu zależy, to, czego pragnie. Atom na swojej zewnętrznej części eksponuje elektron. Kiedy ten elektron zbliża się do innych obiektów, one nie rezonują z nim, one uciekają od niego. One nie chcą mieć z nim nic wspólnego, dlatego uciekają, odchodzą, oddalają się od niego, dlatego nasza dłoń nie może przejść przez ścianę. I to trochę tak jak w naszym życiu, my jak czujemy, że jesteśmy przy osobie albo w gronie osób, które są ofiarami, najchętniej oddalamy się od nich. Ale to samo paradoksalnie robią nam sytuacje, na którym nam zależy, bez względu jak ciężko byśmy nie pracowali, jak ciężko byśmy się nie starali i inwestowali w naszą transformację i przemianę naszej świadomości być może, albo tego, jak jesteśmy postrzegani przez kolorowy PR, nie wychodzi nam. Nie wychodzi. Te sytuacje, na którym nam zależy, albo być może osoby, z jakiegoś powodu oddalają się coraz częściej od nas i coraz trudniej nam przywołać te scenariusze i to wypełnienie, które z łatwością przychodziło nam kiedyś. Pytanie, dlaczego? Jeśli zastanowimy się nad obszarami, w których my naprawdę cierpimy, to tego elektronu jest więcej w tych obszarach niż kiedyś. I pomoże nam to być może sytuacja, jak wyobrazimy sobie scenariusz, w którym jesteśmy w jakimś prestiżowym miejscu, być może w restauracji, gdzie zachowywać należy się w odpowiedni sposób. Kiedy złamiemy to zachowanie, kiedy złamiemy tą strukturę, <clears throat> to być może zostaniemy ocenieni, że nasza świadomość została zaaberowana gdzieś wcześniej, że należy ją przetransformować. To trochę tak jak być na Rodeo Drive w Beverly Hills i nie zależy nam na tym, jak ktoś oceni nas, prawda? Jeżeli pragniemy czegoś wziąć albo chcemy się z kimś podzielić tym, o czym my w tej chwili myślimy, nie obawiamy się oceny, bo ktoś nas być może nadmiernie przeprasza i my oczywiście oceniamy to jako małostkowe ego, to my wtedy nie boimy się powiedzieć, zachować się bez względu na okoliczność, w zależności jaki biznes mamy do wygrania.
i do ugrania. My nie boimy się powiedzieć, wejść, zaprezentować siebie. My zapłacimy każdą cenę, żeby dostać, otrzymać to, jakie jest nasze pragnienie. Bez względu, co pomyślą o nas te osoby, które nie potrafią z jakiegoś powodu wyrazić to, co my potrafimy zrobić. Dziwimy się tym być może osobom i definiujemy je jako ofiary i być może tymi ofiarami są. Być może w tym kontekście są ofiarami i też powinny przetransformować siebie. Ale jest między nimi a nami ogromna różnica. I polega ona na tym, że my bierzemy. My po prostu bierzemy, czego one nie biorą. Być może nieświadomie, być może nie chcą być wystawione na taką próbę, są nieświadome tego. Być może cierpią na swój sposób. My próbujemy je od czasu do czasu oczywiście oświadomić ofiarę o tym, prawda, żeby się zmieniła, żeby zechciała spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Uczymy ją, nie pouczamy, dzielimy się z nią, ale to nie działa. Zatem mówimy, naszym zadaniem jest otrzymać to, co my pragniemy. Skupmy się na sobie, skupmy się na tym elektronie. Zatem zapłacimy każdą cenę. I tu jest problem, ponieważ elektron jest ofiarą. I dlatego te okoliczności, na którym nam zależy, nie przychodzą do nas. A ta inteligentna energia nie nabierze się na sztuczki piarowskie. Ona nie nabierze się na to, co my, naszym zdaniem, czujemy, że jest istotne, co jest ważne. Ten potencjał, ta inteligentna energia, ona od nas ucieka, ona od nas oddala się. Zatem kluczowe jest skupienie się na tym, czy w danym obszarze, w którym dzisiaj my cierpimy, który chcemy zobaczyć w przyszłości, którego tak bardzo potrzebujemy, czy my przypadkiem nie zebraliśmy w tym obszarze, w porównaniu z naszą przeszłością, więcej tego elektronu, więcej brania. Być może nie obawiamy się pewnych scenariuszy, być może nie obawiamy się konfrontacji z wieloma aspektami w naszym życiu, z którymi kiedyś byśmy pewnie nie mieli i nie chcieli mieć nic wspólnego. Dziś nie obawiamy się ich. Ale być może właśnie w tej konfrontacji, której się nie obawiamy, być może jest branie. Być może jest to elektron, na który powinniśmy zwrócić uwagę. Kluczem jest nie branie dziś, tu i teraz. Zatem pomyśl o obszarach w Twoim życiu, gdzie występuje prawdziwe cierpienie, gdzie dziś występuje ból, gdzie Ty chcesz zobaczyć przyszłość, gdzie chcesz zobaczyć zdjęcie tej przyszłości. Ustal, Ustal, czy jest w tym elektron. Ustal, czy jest w tej okoliczności lęk, czy jest strach, czy jest mechanizm brania odpowiedzialności polegający na tym, ja muszę wyjaśnić tą całą sytuację, ja muszę wiedzieć, na czym ja stoję, w jakim kierunku ja podążam. Ja muszę wiedzieć cokolwiek. Widzisz, to budowanie tego zdjęcia jest budowaniem być może przeciwności, w jakiej zostaliśmy nauczeni nie bycia ofiarą. My bierzemy tą odpowiedzialność w nasze ręce, ale w tym braniu odpowiedzialności bardzo często jest budowanie silniejszego elektronu, budowanie tego pragnienia otrzymywania dla siebie za wszelką cenę. Zatem zatrzymanie się w momencie, kiedy ja chcę coś wyjaśnić, pogodzenie się z tym, że ja nie chcę czegoś wyjaśnić, pogodzenie się z tym, że ja nie chcę zobaczyć tego, co czeka na mnie w przyszłości, pogodzenie się i zaakceptowanie tego jest minimalizowaniem, jest transformowaniem elektronu. I na tym powinno nam, przynajmniej w niektórych obszarach w naszym życiu, zależeć. Zachęcam także do wejścia jak co tydzień na stronę fundacji Modern Restrictionalism Center, gdzie materiałów na temat samorozwoju jest znacznie więcej. Zachęcam też do zadania pytań, na które zawsze udzielę odpowiedzi. Wszystkiego dobrego.